Stwierdzisz tylko opinię, jaką mają o tobie. Odwagi. Powiedz to, co chcemy usłyszeć. Teo został w szkole, ale nie musi wiedzieć, gdzie są jego koledzy. Nie złamał żadnych zasad. Wręcz przeciwnie. To prawda. Wiesz, gdzie oni są? Chyba pojechali do klubu w Cuernavaca. Czym? Strażnik widział busa zaparkowanego przed szkołą. Jedziemy po nich. Co to za zebranie? Czwartoroczniacy uciekli. A Pilar też. I już ja jej przemówię do rozumu. Gdzie są? W jakiejś dyskotce za miastem. Spokojnie. Dobrze postąpiłeś. Jeśli nie ma ich w Cuernavaca, nie oznacza, że skłamałeś. Może się przesłyszałeś, albo w ostatniej chwili zmienili miejsce. Spokojnie, wszystko będzie dobrze. Nie przedstawiono nas sobie. Jestem profesor Madariaga od filozofii. Pani jest żoną dyrektora? Mam na imię Galia. Już się urządziłeś? Kilka dni temu. Coś się stało? Dobrze zrozumiałam, że kryłeś tego uśnia. Nie, źle pani zrozumiała. Mów mi na ty. Źle zrozumiałaś. Uszalałaś? Chcesz, żeby się zorientował, że kręcisz z Tomasem? Zasłużył sobie. To niebezpieczna gra. Nikt się nie zorientuje. Diego jest zalany w trupa. Nie szkodzi. Tomas uważa się za jego przyjaciela. Diego w ogóle nie zwraca na mnie uwagi. Więc mnie też byś zdradziła. Ciebie nie, mija, chodź. Wiko hey, jest tajemniczą dziewczyną Tomasa? Interesujące. Całus, całus. No, zamknij się. Co z tobą? Co się stało? Teraz nie mogę jej zawołać. Ma występ. Nie szkodzi, daj mi ją. Dobrze wiesz, że nie mogę. Powiedz o co chodzi. Jak skończy, to jej przekażę. Niech tu przyjedzie. Żeby dać tu kolejny koncert. To strata czasu. Do kogo dzwonisz? Do ojca. Zadzwoń do ojca Diego. Widzisz w jakim stanie jest Diego. Wystarczy, że wykonam jeden telefon. Zamknij się. Tato, nie mogę nic wytłumaczyć. Przyjedź, proszę cię. Nie krzycz na mnie, tylko przyjedź. Wszyscy na komisariat. Pascual mówił, że byłeś za granicą. Zgadza się. Dziwne, że wróciłeś. Czemu? Kto by chciał wracać do kraju pogrążonego w kryzysie? Właśnie dlatego chcę coś dla niego zrobić. Nie mów, że jesteś idealistą. Mówię. Wierzę w ten kraj i w tych ludzi. Gdyby wszyscy wykazali dobre chęci, żyłoby nam się o wiele lepiej. Dawno nie spotkałam takiego człowieka. Jesteś żonaty? Byłem. Wybrałeś kiepskie miejsce na odbudowanie życia. Skoro tak ci się tu nie podoba, czemu nie wyjedziesz? Mąż nie potrafi robić nic innego. Tak między nami nie mam pojęcia, co innego mógłby robić. Mogłabyś mu podpowiedzieć. Na tym opiera się związek. I kto to mówi? Można? Naturalnie. Czegoś ci trzeba? Nie mogę zasnąć. Wiadomo coś o moich kolegach? Estoy preocupado. ¿Ya saben algo de mis compañeros? No, no. No me perohalfartiste... no, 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 preocupa. Si, no te preocupes. ¿Eh? Tranquilo. <X2> no ha dicho esto No sabemos nada, pero van a aparecer. Vale. Gracias. Gracias. licenciado. policía. Abogado ya señor. Muy amable señor. Gracias. Gracias por su atención. No tiene por qué. Gracias. Jak mogliście zrobić coś takiego? Nie pomyśleliście o dobrym imieniu waszej szkoły i rodziców? Rozumiem, że uciekliście z więzienia, żeby się poruszać. Ale żeby dać się złapać policji? To panią bawi? Jeszcze tu pan jest? Najważniejsze, że nikomu nic się nie stało. Pozwoli pani? Zaraz wracam. O co chodzi? Pochwala pani ich zachowanie? Jest pani dorosła. Jestem młoda duchem. To sekret mojej wiecznej młodości. I kremów importowanych z Paryża. Dzieci należy ograniczać. Ale nie można im podcinać skrzydeł. Niech się pani nie zbliża do słońca, bo pióra się pani spalą. Nie szkodzi, mam ich wiele. Nie wierzę własnym muszą. To nie miejsce dla pana. Wiem.

Caprichosa, cada vez me cuesta más. es